Zastanawialiśmy się razem z księdzem Jackiem Świątkiem, gdybyśmy zapytali przeciętnego przechodnia na ulicy o objawienia maryjne, które kojarzy, to podejrzewamy, że w pierwszej kolejności pojawiłaby się Fatima i Lourdes. I właśnie o Lourdes przez najbliższe tygodnie mówić będziemy, jedno z najważniejszych objawień maryjnych, chociaż też paradoksalnie takie objawienie, gdzie przesłanie schodzi na plan dalszy. No to może zacznijmy od samego początku i od takiego umiejscowienia wśród innych objawień tego objawienia, bo kiedy ksiądz przygotowywał się do, do dzisiejszych katechez, no to zapewne jakieś też własne myśli się pojawiały, więc na początku tych myśli jestem ciekawa, jak ksiądz postrzega to objawienie pośród tych wszystkich objawień, które już zostało omówione w katechezach, do których też będziemy jeszcze nawiązywać w przyszłości.
Przyznam się, że jeżeli chodzi o objawienia lurdzkie, sprawa wydawała mi się dość prosta. Znajomość tego miejsca, znajomość wszystkich cudów, które tam się dokonywały, uzdrowień rozlicznych, także pielgrzymowanie do tego miejsca ludzi, które przyjmuje pielgrzymów powiedzmy milionami w ciągu roku do tej małej podpirenejskiej miejscowości we Francji, zdawało mi się rzeczą prostą, bo skoro wszyscy na ten temat wszystko wiemy, to wszystko jest bardzo jasne. Wszyscy znają postać wizjonerki, czyli świętej dzisiaj Bernadetty Soubirous. Wszyscy mniej więcej potrafią powiedzieć parę słów na jej temat, choć okazuje się, że w większości są to bardzo ogólnikowe wiadomości. Natomiast kiedy człowiek się zaczyna wdrążać troszeczkę w tematykę tych zjawień Najświętszej Maryi Panny, to okazuje się, że pojawiają się pewne trudności. Po pierwsze, ciekawą rzeczą jest to, że Maryja nie przekazuje żadnego przesłania ludzkości. Myśmy już się przyzwyczaili, że przecież mieliśmy i objawienia na Rue du Bac w Paryżu, mieliśmy objawienia w La Salette, nawet Licheń mieliśmy, gdzie są jakieś przesłania, coś się mówi na temat większej ilości osób. Tutaj takiego przesłania jako takiego nie ma. Fatima przecież też są przesłania, Gietrzwałd też są przesłania, o których jeszcze będziemy mówili. Bardzo często, jak będziemy o tym jeszcze się przekonywać, ów dialog pomiędzy Bernadettą a panią, która jej się pojawia, jest dialogiem bez słów. Ewentualnie opiera się na modlitwie, na znakach, które ona czyni, na różnego rodzaju poleceniach, które Maryja wydaje, żeby Bernadetta to zrobiła, albo żeby przekazała coś proboszczowi i nikomu więcej. Tam więcej nic nie ma na temat jakiegoś większego przesłania dla ludzkości. Zacząłem się zastanawiać, skąd to się bierze. Wydaje mi się, że musimy troszeczkę umiejscowić jednak w czasie historycznym owe objawienia. No otóż one dokonywały się praktycznie na przełomie pół roku, trochę więcej jak pół roku, bo od jedenastego lutego aż do szesnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Jest to czas względnego spokoju, jeżeli chodzi o kontynent europejski. Większych wojen wówczas nie ma, żadnych konfliktów nie ma, ale coś wisi w powietrzu.
My musimy pamiętać, że najgorsze czasy dla Kościoła w Europie w dziewiętnastym wieku przyszły dopiero w ostatnich trzech dekadach tego wieku. To były lata siedemdziesiąte. Wtedy w Niemczech chociażby nasila się słynny Kulturkampf. My dzisiaj odnosimy to do naszych narodowych spraw, ale musimy pamiętać, że w ramach Kulturkampfu Bismarck walczył także z Kościołem. To była walka o kulturę, o zawłaszczenie kultury i stworzenie laickich podstawowej kultury. Podobnie rzecz miała się we Francji. Potem, kiedy na przykład pojawiają się objawienia fatimskie, dowiadujemy się, że przecież w Fatimie, w Hiszpanii zaczynają narastać tego typu działania idące już od władz, bo władze przejmują ludzie, którzy są przeciwni nie tylko Kościołowi, ale przeciwni wręcz Bogu. Tu się pojawia potem cała Rosja. Tutaj także będą pojawiać się ruchy, które dokonują się we Francji. Pamiętajmy, że po zjednoczeniu Włoch papież ogłasza się więźniem Watykanu, a we Włoszech zaczynają być wydawane ustawy, które są wybitnie przeciw Kościołowi, przeciwko Panu Bogu. Następuje potężna walka z Panem Bogiem. I o ile w przypadku chociażby nawet La Salette, lata czterdzieste dziewiętnastego wieku, mamy już podane pewne apokaliptyczne jakieś przesłanie, które dzisiaj jest, jak powiedzieliśmy sobie, na nowo badane, sekret Melanii, który jest na nowo badany, o tyle tutaj tego nie ma. Potem, jeżeli będziemy mówili o innych objawieniach, nagle się okaże, że pojawią się objawienia, które znowu będą przekazywać pewne przesłania dla świata. Tu tego nie ma. Wydaje mi się, że te objawienia trzeba by było bardziej umiejscowić jako swoistą obecność. Nie tyle nauczenie, przekazanie, ile pokazanie, że nie jesteśmy pośród tej całej nawałnicy historycznej, nie jesteśmy sami, że łączy się z nami także i owa sfera niebiańska, o której my często bardzo zapominamy. Dzisiaj na przykład, kiedy słyszymy o różnego rodzaju prześladowaniach naszych braci, czy to będą prześladowania, jak słyszeliśmy w Nigerii, gdzie giną ludzie, są rozstrzeliwani, to od razu pierwszą rzeczą, którą chcemy robić, to przeprowadzać różnego rodzaju działania prawne, które są potrzebne jak najbardziej. Nie mówię, że one nie są potrzebne, ale chcemy to załatwić własnymi siłami. Zapominamy o jednej prostej rzeczy, że jest jeszcze coś takiego jak Kościół niebiański, Kościół triumfujący w niebie, który złączony z Bogiem może stanowić dla nas pomoc. I to nie tę pomoc, że On za nas coś załatwi, nie tę pomoc, że On coś będzie nam jak gdyby tu na ziemi budował, że będzie tworzył, że będzie niszczył jakieś złe struktury, ale po prostu z nami będzie, z ogromem, całym ogromem łaski. Sam fakt tego, że Lourdes przemawia do nas poprzez uzdrowienia. To jest miejsce, gdzie dokonują się uzdrowienia. Pokazuje, że ta obecność działa nie tylko na sferę duchową, bo też mówimy o uzdrowieniach jako nawróceniach, które dokonywały się dzięki Lourdes, ale także dokonuje się w sferze fizycznej. Na drugi dzień po wykopaniu przez Bernadetę owego słynnego źródełka, które do dnia dzisiejszego bije, dokonuje się uzdrowienie ślepca, który nagle zaczyna widzieć, zaczyna dostrzegać całą rzeczywistość. To są wszystko pewne znaki, które możemy sobie dzisiaj dopiero gdzieś tam odczytywać Jako pokazywanie przez Matkę Bożą sposobu naszego życia. W końcu ona, jak uczy nas Sobór, jest przewodniczką wiary. Pokazuje nam sposób naszego życia, sposób naszego zjednoczenia z Panem Bogiem. Nie w tym sensie, że my jednoczymy się z nią przeciw Panu Bogu. Ona uczy, tak jak matka uczy dziecko posługiwania się widelcem i nożem, żeby dziecko mogło spokojnie spożyć posiłek, tak i Maryja uczy nas swoistego posługiwania się wiarą, aby ta wiara przynosiła w nas owoce. Owoce, czyli nasze, nasze uświęcenie. To wydaje mi się taki pierwszy nurt, który się pokazuje. To jest objawienie obecności.